Witam Cię ponownie w moim projekcie Historia Duszy. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o szkoleniach, o treningach, o zajęciach praktycznych, które są bardzo podobne jak w naszej rzeczywistości, z tą różnicą, że tutaj trzeba poświęcić na to czas, a tamto dzieje się w czasie, kiedy nasze ciało tutaj, moje ciało śpi i budzisz się z takim doświadczeniem praktycznym, które jest po prostu jednoznaczne z nabyciem umiejętności i kompetencji. Jakiego to rodzaju są szkolenia? Przede wszystkim kierunkowe, w zależności od naszego rozwoju, naszej świadomości w tej rzeczywistości. Te szkolenia także mają podłoże po drugiej stronie, są po prostu zwyczajowo, można nazwać zwyczajowo, bo tak mi się po prostu wydaje, w odpowiednim czasie i w odpowiednim zakresie dopasowane do naszej możliwości, kompetencji. No i tutaj od razu mi się nasuwa taka historia z pobytu w takim centrum szkoleniowym, można by nazwać bibliotece jak najbardziej, gdzie książki czy dokumenty, które tam są, są udostępniane w zależności od naszej wiedzy, doświadczenia, bo też wiadomo i akceptacji, szacunku. I jest to dosyć ciekawe, bo w naszych bibliotekach podręczniki czy książki są dostępne dla wszystkich, wystarczy po prostu sięgnąć. Tam pomimo chęci, bardzo wielkiej chęci sięgnięcia po jakiś tam tytuł czy publikację, no jest to tylko możliwe z dwukrotnym sprzężeniem, czyli jeśli jesteś gotowy do zapoznania się z treścią tej książki czy do dokumentu, wtedy jest ona po prostu zwyczajnie tobie udostępniana. I jeden z takich ciekawszych, bardzo takich emocjonujących dla mnie szkoleń było szkolenie z zakresu znajdywania, poszukiwania Niefajnych energii czy bytów, które w jakiś sposób w tej rzeczywistości są, po prostu nam przeszkadzają, tak? Dosyć długie szkolenie, długi trening, wieloodcinkowy, gdzie cyklicznie po prostu wracałem do takiego szkolenia, warsztatu. Bardzo praktyczne. No i tutaj od razu taki przykład podam, gdzie zadanie polegało na znalezieniu skumulowanej energii, która gdzieś po prostu się chowała w danym budynku. No, nie wszystko da się przetłumaczyć, nie wszystko się da wytłumaczyć, no ale sprawa jest bardzo prosta. Wchodzisz do takiego obiektu, budynku, który jest do tego przygotowany. Znajdują się tam takie same urządzenia czy meble jak u nas, no i trzeba po prostu znaleźć, trzeba się wczuć, gdzie takie coś bardzo negatywne, można powiedzieć, rodzaj niedobrej energii, która jest nam w stanie wyrządzić krzywdę. Trochę to przypomina, jak oglądamy w czasie filmów jakieś egzorcyzmy, gdzie coś się czai, jakaś ciemna siła, materia, która jest nam w stanie po prostu wyrządzić krzywdę, jeśli będziemy nieostrożni. A że jest to ćwiczenie, jest to szkolenie, więc zawsze się ma poczucie, czy powinno się mieć poczucie, że jest osoba, która w jakiś sposób nas instruuje, no ale że jest to już praktyka, więc jest pewien dystans takich osób szkolących, więc po prostu przeszukujesz dany obiekt, dane miejsce do tego stopnia, aż znajdziesz owy przedmiot, bo to są albo przedmioty, albo istoty żywe, które my tutaj identyfikujemy jako obrzydliwe, bo mogą być to pająki lub po prostu osoby po prostu nie za ciekawe. No, trzeba je po prostu przejąć, unieszkodliwić, w jakiś sposób sobie z nimi poradzić. Po przebudzeniu wygląda to jak scenariusz z jakiegoś filmu, w którym się brało udział, ale jak się człowiek czuje? No, czuje się po prostu bogatszy, bardziej doświadczony.
w tej rzeczywistości. Po prostu jest to wiedza, którą się czuje, którą można powiedzieć, że po prostu już wiem, tak? Doświadczyłem w sposób bezpieczny, bo w sposób materialny, ale nie fizyczny. Są to te szkolenia, które po prostu są niemożliwe do wykonania lub osiągnięcia w tej naszej tutaj obecnej rzeczywistości, a przynajmniej ja nie znam i nie mam pojęcia, aby takie szkolenia się odbywały tutaj. No ale po to jest ten świat astralny, żeby takie szkolenia, kursy przechodzić dla osób po prostu zainteresowanych taką wiedzą, taką praktyką, takim doświadczeniem. Takich szkoleń odbyłem kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset, raczej nie, ale było tego sporo w okresie 20-30 lat. Daje to taki dystans, poczucie wartości, ale też i pewności siebie, jak taki otaczający świat nasz wygląda, którego my po prostu fizycznie, własnymi oczami nie pojmujemy. W tej rzeczywistości by było trudno doświadczyć tylu szkoleń bez uszczerbku na zdrowiu, przede wszystkim fizycznym, bo nie wszystkie szkolenia i kursy są udane. Zdarzało się po prostu, że dana materia czy energia przejmowała w jakiś sposób kontrolę. No to tak podobnie jak się dzieje w grach, tak? Mamy tam kilka, kilkanaście takich możliwości podejść, można powiedzieć żyć w cudzysłowie. No następuje reset i możemy wrócić. No i to jest zasadniczy plus takich warsztatów, szkoleń, że można je po prostu powtarzać. Dlatego też myślę, że wiele gier czy pomysłów, zamysłów powstało też z doświadczenia tych twórców, no bo przecież my tylko kopiujemy w tej rzeczywistości, niczego nowego nie tworzymy, co by już do tej pory nie zostało wytworzone i skonstruowane. Po prostu ja uważam, że Ziemia jest takim miejscem ciągłego kopiowania i powielania tego, co już jest, że nie mamy takiej mocy stwórczej, aby stworzyć coś z niczego, a przynajmniej taki jest mój poziom, żeby tak po prostu twierdzić, choć oczywiście może być inaczej. Chętnie posłucham takich osób, które mają inne doświadczenia i są na innym poziomie. Także dziękuję Ci za wysłuchanie mojego kolejnego odcinka i zapraszam do kolejnych.